Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego rosyjskiego noża, tym razem od marki NOKS, model Major. Jest to flagowy i najbardziej popularny nóż tego producenta. Długość całkowita 23,4 cm, długość głowni 10,6 cm, grubość głowni 3,5 mm. Stal głowni to D2, czyli wysokostopowa stal narzędziowa o podwyższonej odporności na korozję. Hartowana pomiędzy 59 a 61 HRC, szlif pełny płaski. Wykończenie w satynie. Na głowni nazwa modelu napisana cyrylicą Major. Design A. Birlukow. Nazwa i logo firmy przedstawiające pterodaktyla. Z drugiej strony nazwa stali D2. Blokada to liner lock, która zapada bardzo pewnie. Otwieranie za pomocą flippera lub otworów głowni. Nóż chodzi na łożyskach. Rękojeść to czarne G10, na którym znajduje się gwiazda. Dostępna jest też wersja z czernioną głownią i stalą AUS 8. Śruba osi głównej jest na śrubokręt płaski, ale można też wykorzystać jakąś niewielką monetę. Klip ze stali nierdzewnej, bez żadnego motywu. Otwór na linkę lub parakord. Podsumowując, tak jak wspomniałem na początku, Major to flagowy nóż marki NOKS. Jest to większy folder, co zresztą widać. Dostępna jest też wersja z rękojeścią z tytanu i stalą M390. Wygląda to świetnie. Rosyjski flipper, a dlaczego nie? Nóż naprawdę ma w sobie coś interesującego. Bardzo wygodny. Ładny kształt ostrza. Dobra stal. I bardzo dobra mechanika. Czego chcieć więcej? To tyle w tej recenzji. Dzięki za oglądanie.